Krystyna Kermel. Bądź wola Twoja. Jak trudne jest to poddanie, gdy cierpienie przekracza ludzką miarę, gdy ból fizyczny, ból serca, niespełnione marzenia, rozczarowania, zawiedzione nadzieje budzą niewiarę w sens istnienia i kłócą się z poczuciem sprawiedliwości, rodzą zwątpienie w Twoje, o Panie, miłosierdzie. Ile głębokiej wiary trzeba, by rzec z oddaniem: bądź wola Twoja, Panie, i zaufać, i uwierzyć w sens cierpienia, bo przecież musi ono sens mieć w Twoim boskim planie. Ty dajesz każdemu krzyż na jego miarę, by mógł go donieść do Ciebie, nawet wtedy, gdy pod nim nieraz upadnie. Ty też upadałeś pod swego krzyża ciężarem. Wspieraj nas, ratuj, wspomagaj, bo jesteśmy zbyt słabi bez Ciebie. Daj nam łaskę, moc i wolę wytrwania przy Tobie. Niech wola Twoja się stanie, o wielki, mocny, miłosierny Panie. Czytał Bogdan Dmowski.